No nie idź ze mną, Mati, no nie...
Co? No ale ty mnie popchałaś! No kuźwa, pcha mnie, nie idź ze mną, no to.
<laughs> No cofnij się, Mati! Cofnij się, ja to zrobię, no, głupi!
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ibb i obb, czyli takiej fajnej, kolorowej platformówki, gdzie sobie możemy grać tutaj, prawda, takim zielonym i różowym stworkiem, które sobie teraz śpią. I jest oczywiście ze mną Lou.
Siema.
Także jedziemy. No, ostatni odcinek był wrzucony parę dni temu, czy tam, nie wiem, może tydzień, czy ile, ale my nagrywaliśmy go co najmniej 2 tygodnie, jak nie więcej temu, więc możliwe, że lekko będziemy lamić, czyli bardziej niż zwykle, no a może nie, no, zobaczymy.
Ponad. O, nie zabiję, nie.
A możecie przy okazji pisać, czy chcecie w przyszłości może jakiegoś, nie wiem, vloga w terenie, coś, bo tak sobie ogólnie rozmawialiśmy.
Tak.
Nie byłoby zarąbistego jakiegoś, nie wiem, prawda, jakiegoś sprzętu czy coś, bo nie będę inwestował specjalnie w kamerę, żeby nagrać jeden film w lesie na przykład, czy coś, ale jeżeli coś takiego chcecie, to oczywiście strzelcie łapkę w górę i tak dalej, i komentarze i tak dalej. Dobra.
Nie, nie udało mi się wejść do środka.
Okej, czyli tu mamy coś tak...
Dawaj.
To mi się też nie udało, podsadźmy.
Dawaj.
I.
I już się tam nie dostaniesz.
Okej. Jesteśmy w dupie, dobra, nieważne, lecimy dalej.
Co to jest?
Coś nowego. To nie jest trampolina jakaś? Nie.
U nas...
Wow! Jakie fajne trampoliny.
WTF. Dobra, nie wiem.
Okej, czyli mamy jakiś nowy element. O, jest wreszcie zielone! Fuck you! Fuck you, różowy, nie? No.
Daleko nie zajdziesz.
Ty, bez kitu, ja się stąd wybić nie mogę, bo wtedy muszę jakąś inną osobę wybić. To jest też ciekawe, dobra, czyli muszę to przeskoczyć, a tego nie...
Dobra, chodź tu. Nie najpierw mnie może co pocać.
Mhm.
Kurduplu.
Mhm.
Halo?
Mhm. Ty, to jest nowy element, to jest ciekawe.
Czekaj, a jak ja też nie mogę skoczyć.
Jak to... Aha, czekaj, już wiem. To po prostu musi być napędzone. Ty, ej, no, kurde.
Dobra, nieważne.
Kurde! A spróbuj go przesunąć.
Dobra, chodź.
Nie, jego nie można przesunąć.
No nie. Dobra.
No bo ja tu nie mogę przejść. No musimy coś wykminić, bo ja tu przejść nie mogę. Tamte se tańczą.
Jak oni tak skaczą?
Nie, tak śmiesznie na boki. Ej, musisz mi pomóc, bo ja się...
Czekaj, bo zaraz się tu nie dostanę. Musisz co zrobić? No nie wiem co.
A wybij się z niego, żeby mocniej było. Możesz na niego wejść w ogóle? Co ty robisz?
No bo nie wiem.
Spróbuj z jego się wybić. Czy możesz, czy nie możesz. Czekaj, podsadzę się.
Ale co to da?
No będziesz miał większy wyskok, ja więcej wyskoczę. No myśl, kobieto, przecież ty jesteś od myślenia, tutaj nie ja.
Może... Czekaj.
No. No. I z niego zeskocz. Widziałaś? I'm a fucking genius! Ale fajnie, nowy element, jedziemy dalej, okej.
A dziwnie tak skaczą jakoś tak.
Okay. Przejęcie. Przejęcie, dobra, pięknie.
WTF. Czekaj, coś nie ogarniam, nie ogarniam, nie ogarniam, nie.
Bum. Tu też musisz się wyżej wybić. Są nowe, nowe trampoliny, tak? Które wzmacniają siłę skoku w momencie, kiedy z naprzeciwka naprze jakaś siła.
Czego jestem zmęczona. Dobrze, ja rozumiem!
Prawo fizyki, kuźwa się kłania.
Ale ja rozumiem.
Wejdź na górę, zeskocz i mnie wybij. Pięknie, pięknie zbieraj.
Zdążyłem w ostatnim momencie.
Nie zginęłam, myślałam, że zginęłam.
Ja też. Dobra. Okej.
Patrz, patrz jak teraz.
A, o, kurde. Dobra. Geronimo, dawaj.
Ale wtedy ja się tam nie dostanę.
Zaraz coś pokombinujemy. Nie, wybijesz mnie, ja się tam wybiję. Dawaj, dawaj. Patrz. Pyk. Jedziesz! Pięknie. Teraz ty zbierasz tu. Pyk, teraz ja zbieram.
Bierzesz, bierzesz, bierzesz.
Pyk, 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 pyk. Pięknie wszystko.
No co to, że same zielone, wytyfy.
Oh yeah, wreszcie, wreszcie jestem dowartościowany. Okej, nie zabij ich.
Czemu one są? Ja wolałam żółte.
Nie, ale takie też fajne. Dobra, tu mamy normalnie przejście, tam mamy, okej, tam mamy trampoliny.
Chodź tu.
Nie, bo patrzę, że coś będzie trzeba na pewno niedługo zrobić, tylko jeszcze nie wiem co dokładnie. No bo co, dalej nie pójdę, tak?
Ja też.
To jest w jakimś celu, tak?
Halo.
Ja sobie tu wskoczę na przykład. Nie, dobra, czekaj. Najpierw cię wybiję, czy mnie wybije?
Ej, tam jest zielony, tak? Kurde.
Musisz mnie tu wybić.
No wiem, teraz to ogarnęłam.
A teraz zeszłaś z góry, z dołu, nieważne.
No czekaj, bo nie mogę.
Troszkę się mieszam, bo prawda, sufit, podłoga, <laughs> nieważne.
Kurde, czekaj.
<laughs> Wow, yeah!
<laughs> Czekaj.
Dobra, podsadź mnie, ja to ogarnę.
No. Nie, nie schodź tam na dół, bo musisz mnie wybić.
No nie schodzę, nie schodzę.
Czekaj. Dawaj. Czekaj. Nie da się bardziej?
A, o kurde, nie wierzę. Tu trzeba jakąś reakcję zrobić. Patrz, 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 patrz.
Trzeba tak najpierw z tego, później tam trzeba przejść i tam... No chyba się zesram.
Dobra, czekaj, to podsadź mnie jeszcze raz. A czy ja mam być na...
No i no.
Dobra, ty idź na górę. Czekaj, robimy tak. Ja zeskakuję z tego, wybijasz się, lecisz na to i ja lecę na tamto.
Tak. I ja tu, i ty musisz tam... <laughs> O Jezu.
Dobra. Okej.
A fajnie, tak, no to tak, dobra.
Szybkie palce, uwaga. Pyk, pyk.
Myślałam, że to dłużej nam zajmie.
Prosizna, dobra.
Tak.
Czyli teraz tędy i lecimy dalej.
Tylko nie?
Muszę przejechać, czekaj.
Dobra, może ja to zrobię?
So close.
Czekaj, ja to zrobię. No, ja to... <laughs> Głupi! No co ty... No głupi, no! No idź tam. No Mati! Mati! Stój tu! No stój tu!
No kurde, ja chcę przejść tam. Dobra, stoję, stoję i się nie ruszam.
Stój tu, w dupie to mam! Stój, no czekaj. Stój tu. Po prostu, rozumiesz?
Dobra.
Bierz to! <laughs>
Okej, okej. Przeskoczyć.
Dawaj.
Skoczyć tu.
Tak, i teraz jesteśmy w dupie.
Musisz nie dać się zabić.
Dawaj. Walnij go.
Pyk. Dobra, i teraz ty zeskoczysz tu. Mocniej musisz zeskoczyć tam z góry.
Jest trudne to.
Ale fajne nawet. Jakiś taki nowy motyw, bo już myślałem, że będzie cały czas to samo. Pyk, zbieraj, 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 zbieraj.
<laughs> Spadaj. Dobra, jeden się rozwalił. Czekaj, trzeba tam.
Cie, cie, re, cie, cie, cie.
No trzeba tam na dół iść.
No na pewno.
No to, ale uuu, będzie ciężko.
Fucking hell, one tak dziwnie skaczą. A, czekaj. No nie mogę wyczaić, jak one skaczą. Wcześniej skakały góra, dół, a teraz skaczą prawo, lewo, no.
Czekaj. Ja chcę się wydostać. Ja chcę się wydostać.
Czekaj, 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 czekaj.
Wydostaj mnie stąd.
Ty, jak my się wtedy wydostaliśmy?
No normalnie.
Aha, to trzeba zrobić to samo znowu.
Jedna osoba tam, o, druga tu, o.
Dobra, idę. Gotowy. Jej, pięknie.
I teraz, no nie wiem, jak tam z tym zrobić.
Chodź, pójdziemy dalej.
No ale zginiemy.
Poczekaj, zobacz, poczekaj.
Jak oni skaczą?
Czekaj, ten skacze tu. Oni...
No na pewno przez to przejdziemy. No na pewno.
Cicho! Można? Można? <laughs> God damn it. No widzisz, dałaś radę, a teraz ja nie dam rady. No wiedziałem, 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 że nie dam rady.
Ale tam... O, tam jest przejście. Czekaj, wiem.
Co?
Chodź tu na mnie.
Come at me, bro. <laughs> Dobra, rąbane, dobra. A nie, czekaj z tego.
No nie, no masz właśnie tego. No dawaj, rozpierdzielaj ich.
A, nie, czekaj, chodź, zbierzesz. No właśnie, tak.
No, no właśnie wiem, to czekam.
No coś nie pomyślałem o tym, no.
Czekałam, aż się ogarniesz, tylko teraz patrz.
No chodź tu.
Ja...
No cię wybiję.
Aha.
Patrz. Jupi! No, failowałaś, no.
Okej.
I. Nie. Pięknie, pięknie, dobra.
Okej. Oj.
Także jedziemy dalej. Całkiem, całkiem spoko. Nowe elementy, jest ciekawie.
O, czemu oni tak tam skaczą? Co dzieci to są?
Oni mają imprezę.
Będziesz musiał tak o, skoczyć, tak żu, żu.
Już wiem, już wiem. To, co lubiłem robić, teraz mi się to przyda, nie? Patrzcie, patrzcie.
Nie trafisz.
Uwaga! Co nie trafię, co nie trafię.
Dobra.
Kuźwa.
Za pierwszym razem to okej.
Proelo gracz, nie? Pyk, boom.
Oj.
Zbieraj, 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 zbieraj. Pyk, pięknie.
No co to same zielone?
Bo w ten odcinek jest mniej rasistowski dla różowego. Proszę bardzo, wreszcie coś.
Ten jest różowy. Ten też jest zielony, ale jest też różowy.
Okej.
Dobra.
Co zrobić, żeby tu się wybiło?
No ja wiem, chodź tu.
No fucking idea.
No chodź tu, no. Ja cię podsadzę i ty mnie tam później strampuj. No.
No idę, idę.
No idź.
Ała, moja głowa.
<laughs> Jezu, Mati, proszę cię. No i teraz musisz skoczyć i mnie wybić.
Ale ja cię tak nie wybiję. Ja muszę mocno
No to tam zielony, patrz, tam jest zielony.
No i co?
No i musisz znowu tak chyba. Nie, dobra, może nie.
Fuck. Fuck my life, to jest zbyt... Już wiem, dobra, już wiem. Chodź, chodź, chodź na górę, chodź na górę, chodź na górę. Ja cię podsadzę na górę. No. <laughs>
<laughs> No byłam na górze.
Chodź na górę. O, i teraz patrz. Tu ja sobie zeskoczę stąd i cię wybiję tam.
Ale to nie ma sensu.
<laughs> Nie pomyślałem, że tam są te. Ale plan był prawie idealny. Rozkmina wycięcie materiału 10-minutowego. Jezu, jak to się... Co mamy zrobić? Co mamy zrobić? Co mamy zrobić? Zginiemy! Ogar.
Dog face, czekaj.
Ogar. Ja wejdę tu.
No i widziałaś tą dziewczynkę taką.
Wejdę tu. Wybiję tu. Ale to mi gówno da!
No. Czekaj, myślę. Poczekaj. Poczekaj, ja pomyślę. <laughs> Poczekaj, ale...
What the fuck is going on here?
6.5 hours later.
Dlaczego to musi być tak skomplikowane?
A few moments later.
O, weź się tak...
Co?
No tak z góry, tak góra, dół, ona w tym zielonym.
Gdzie?
Nagrywamy! No tak o tak... No nie tak! Tylko w tym... <laughs> No tak o w tym, no nic nie umiesz, już tak robiłeś, no. I tak o... I te, aha.
To cię nie rozpędzi. To musi z większej wysokości.
No to przed chwilą, ale przed chwilą byłeś tak bardziej. To tak...
No to ja wtedy miałem z dołu ładnie.
No to weź tak teraz tak białe i jakoś to zrób tak, żeby tak polecieć, bo zaraz...
Tak, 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 zesrała się.
A jakbym weszła... Bez sensu! Bo ja bym tak poszła... <laughs> Bo mi się to nudzi!
Co to było?
Dawaj, bądź tam, gdzie jesteś.
Boże, nie wierzę.
Ja wiem!
Co?
Jak się respisz, jak jesteś jeszcze taką kropeczką, to można się już wtedy ruszać. I byś wtedy się przekierował na to zielone. No patrz. Zginę teraz dla ciebie. I tak jesteś tą zieloną kropeczką, dojedziesz do... Aha. O, widzisz?
Serio?
<laughs> I wiem, i ty mnie wybijesz, ja ciebie, tak?
Słuchaj, słuchaj, jak idziemy, ty się wybij. Nie... No. Nie wierzę, że ty to aż trzeba się zabić, nie?
Ale może to...
Kuźwa, nie trafiłem jeszcze raz.
Ale może to coś, chodzi o coś innego, ale tak po prostu tylko to mi przychodzi tak na myśl, nie? Dajesz! Dajesz! Widzisz? Jak jestem mądra?
Serio?
Jezu, jestem zajebista. No dawaj, zabijaj go!
No jak?
Aha.
Nie doskoczę tam.
To ja muszę, tak? Nie. Czekaj.
No musisz ominąć ich i wejść i mnie podsadzić. Ja tam wtedy wejdę na dół.
Jak mam ich ominąć?
Przeskoczyć ich. Przeskocz ich po prostu. No.
Aha, czekaj.
No. I podsadź mnie.
I wiesz, jak jestem mądra? Po prostu dajesz. Nie wierzę, że to wykminiłam. Nie wierzę.
Nie wierzę. Dobra, jeszcze tam.
Ale ja nie wiem, ile my na tym kminiliśmy.
Wszystko wiadomo. Nie mam pojęcia, to będzie najdłuższa rozkmina tego odcinka. Ten tu pa, pa, pa. Tu prawo, lewo, góra, prawo.
No nie idź ze mną, Mati, no nie...
Co? No ale ty mnie popchałaś! No kuźwa, pcha mnie, nie idź ze mną. No to.
<laughs> No cofnij się, Mati! Cofnij się, ja to zrobię, no głupi! Ja to zrobię! Nie umiesz.
Nie, ty umiesz.
Czekaj, no.
No zostaw, nie ruszaj, Mati. Mati, nie ruszaj.
No teraz to żeś zrobiła.
No Jezu.
No nie tak. To trzeba robić tak, o. No nie tak, kuźwa.
Ja go nie naciskam, czekaj, zostaw mnie. No, głupi.
No nie naciskaj. Nie naciskaj, ja muszę nacisnąć. Pyk, pyk. Patrz, aż tu doleciałem. Dobra, pyk, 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 pyk.
Ty powinieneś, Mati, iść tam o. Mati, tam o, Mati, Mati, tam o.
Aha, dobra, dobra, już, już, nie krzycz na mnie, jeju. No jak, no jak, no.
No ja cię podsadzę.
Na dupa nie zesrasz się.
Ej, dobra, nie wiem, wali mnie. No zostaw mnie! <laughs> Ja jesteś sama!
What the fuck?
No czekaj, bo się nie odbiję.
Co się dzieje w ogóle w tym odcinku, nie?
No weź, zostaw, Mati, ja to zrobię.
Total nie ogar. Total nie ogar.
Ty. No byłam prawie.
Srom to trom tom.
Zamknij się. No zostaw go! Ja tak...
<laughs> Wal.
No.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, zniszczę go dla ciebie.
No, ej, no ja go chciałam tak.
Proszę bardzo.
Weź w ogóle.
Dobra.
Nie odzywaj.
Dobra, udało się, nie marudź.
Koniec!
Jest! Jest! Ile, ile, ile? 208 na 230.
Niebieskie.
Oh yeah! Oh yeah!
Niebieskie. Fajnie tak na...
Okej, tak więc kuźwa odcinka 21 minut, z czego 10 minut rozkminy, ale myślę, że parę minut odcinka wyjdzie. Kolejny odcinek za nami. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podoba.
To jest taka ciemna.
Strasznie ciemno, już na dworze jest ciemno, ja tu już kurde nawet nie mam co z tą kamerką robić.
Wieczór po 20 jest.
Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Już strzelajcie łapki w górę i takie tam sobie może tutaj, prawda, kolorować. I do następnego razu trzymajcie się i na razie, kuźwa, jak zamaluję ich, zamaluję, no zamaluję, no zamaluję.
To jest takie...